Dużo do udowodnienia, bo biorąc pod uwagę oczekiwania królów i w pewnym momencie już po prostu nie wybiegły na murawę. Pojawiają się tutaj właśnie gracze Panthers jako pierwszy. Bardzo ciekawy debiut tego zawodnika, o ile pojawi się w formacji ataku. I ruszyliśmy, piłka złapana na 10. yardzie, jest akcja powrotna, już tutaj problem z taklową Kings. Po raz kolejny próba akcji podaniowej, tym razem na drugą stronę i piłka złapana i to jest jednak przyłożenie. Krzysztof Karp zdobywa touchdown 6-0 Kraków Kings.
Mamy pierwsze przyłożenie, którego autorem jest Krzysztof Karp.
Lubi posyłać dalekie podania Louis Barrios, właśnie jeśli ma przestrzeń w kieszeni. Po raz kolejny próba szarży Świechowicza, jest podanie Cartwrighta na skrzydło i to podanie złapane! Kilkadziesiąt yardów zdobyty przez Tomasza Burdzińskiego. On lubi łapać takie piłki nakręcone, są młody skrzydłowy, co zdawało egzamin w pierwszej kolejce tego sezonu. Cartwright od razu wybiega poza kieszeń, szuka zawodnika pole punktowe, to przyłożenie! Tomasz Burdziński wyrównuje i jest Lambeau Leap na stadionie olimpijskim, ale bez kibiców z tamtej strony na tym wirażu żużlowym 6-6, a za moment po próbie podwyższenia mogą Panthers wyjść na prowadzenie. Świetnie rozrysowana teraz ta zagrywka. Cartwright miał mnóstwo, ale to też mnóstwo czasu. Druga stopa nie była w murawie. Kopnięcie jest udane. 7 do izolowany Krzysztof Karp, ale Zięba ma tam wsparcie. Safety Cartwright szuka podania, ale jest powstrzymany. Fantastyczna teraz akcja. Barrios chyba będzie szukał dalekiego podania, tym razem do środka jest złapana piłka przez tego tight enda Tomasza Skowrońskiego, który już dzisiaj objawił nam się jako skrzydłowy przez stoli. Czy tu będzie próba oddania piłki do Wocha? Tak jest. Dlaczego nie? To będzie przyłożenie, ależ tutaj bez większego problemu wbił się Bartosz Woch. Świetna seria ofensywna w wykonaniu tego weterana Kraków Kings. Był tam co prawda pancake na jednym z ofensywnych liniowych Kraków Kings, który został położony na murawę przez drużyna od tego, co widzimy we Wrocławiu. Pierwsza próba i 10. Cartwright świetnie porusza się w kieszeni. Jest rzut, piłka powinna być złapana, jest złapana i czy był w boisku?
Podanie jest złapane, widzimy wyraźnie, sędzia to pokazuje.
Tak, był w boisku Kacper. Próba przebicia się tutaj, ależ fatalny snap. Piłka szoruje po murawie, Cartwright musi się ratować, wyrzuca piłkę pole punktowe, ale złapane, tak jest! Ależ to zrobił Kacper Chorążewski.
Zaraz zobaczymy, co powiedzą sędziowie.
Katastrofalny snap i jeszcze tutaj zdążył wyrzucić piłkę pod naporem Kacpra Spychały i tutaj świetnie też już takim rzutem na murawę złapał tę piłkę Kacper. Hardowe kopnięcie na bramkę. Ma sporo miejsca rozgrywający Kraków Kings. Będzie indywidualna akcja biegowa. Czy zostanie wypchnięty wcześniej? Nie, to jest pierwsza próba i jeszcze więcej. Ależ tutaj akcja rozgrywającego Louis Barriosa. Barrios oddaje piłkę. Jest gra akcja biegowa i to będzie touchdown!
No i przyłożenie Kraków Kings. Ponownie Bartosz Woch.
Jan Szwej, numer 6. Znów próba gry podaniowej na skrzydło i piłka jest złapana przez Tomasza Skowron. 160 yardów podaniami, 27 yardów w grze biegowej w pierwszym meczu i teraz fantastycznie znowu Burdziński! Ależ mamy tutaj duet Cartwright Burdziński. Odebrał piłkę, od razu wybiegł poza kieszeń. Tutaj fantastycznie rozrysowana ta czwarta próba i 8 grają wrocławianie. Cartwright od razu wybiega poza kieszeń. Jest pod presją, rzuca, piłka jest złapana i to jest przyłożenie!
Sędzia pokazuje, że
Kacper Chorążewski, drugie przyłożenie w tym spotkaniu.
znowu Kacper Chorążewski.
Bardzo ważne podwyższenie za jeden piłki w grze biegowej, tak jest i to jest przyłożenie. Kraków Kings prowadzą 26-20, znów Bartosz Woch.
Ponownie Bartosz Woch. Także to znowu Kraków wychodzi na prowadzenie w tym meczu.
Trzecie przyłożenie biegowe wyższenia. Tym razem snap dobry. Jest moc. Cartwright musi uciekać z kieszeni, tańczy, nie ma saka, szuka Cartwright podania, jest złapane! Burdziński! Co to jest za zawodnik, proszę państwa? Siebie, no pewnie piłka zaraz poleci do jednego z tych dwóch zawodników. Jest play action, dawno tego nie widzieliśmy. Dalekie podanie, piłka złapana, Burdziński!
Fenomenalne spotkanie tego skrzydłowego. Tomek Burdziński i Kolejny raz efektownie złapana piłka.
Jest szybki, dobrze łapie. Druga próba i trzy, będzie próba podania i to jest sack! W końcu Panthers Wrocław się udało. Ksawery Tracz.
Ksawery Tracz, który jako pierwszy dopadł mającego Kraków Kings strata yardów, druga próba.
Chyba z 10 yardów straty w tej akcji.
Przepraszam, trzecia próba już. Trzecia próba i 12 yardów.
Druga próba i 9. Jest zmyłka i dalekie podanie.
Podanie do
Piłka złapana! Kacper Chorążewski
Piłkę Kacper Chorążewski.
pokonał Jana Zawadzkiego z numerem 51. No ten duet Chorążewski, Burdziński przypomina mi swego czasu duet Matkowski, Tomasz Dziedzic lata temu. Biało-czerwoni będą mieć z tego duetu, a przecież jeszcze są skrzydłowi w innych drużynach. Jest podanie pole punktowe, touchdown!
Nie ma flag. Kacper Chorążewski.
Kacper Chorążewski, mamy hat-trick tego wide receivera.
No i mamy szansę na remis.
Fatalny snap. Kopie, ale trafia, trafia. Tak też się dzieje. Woch, touchdown!
Tym razem
Bartosz Woch.
przyłożenie Kraków wychodzi na prowadzenie.
Trzecie przyłożenie w tym spotkaniu doświadczonego running backa Kraków Kings.
To jeszcze nie jest koniec meczu, bo nasza ofensywa będzie jeszcze miała
Dobry snap, przytrzymanie, tu chyba jest wszystko idealne, patrzę na sędziów. Będzie po raz kolejny próba przekazania piłki do Wrońskiego, nie, Cartwright tym razem sam biegnie, już jest pierwsza próba i więcej. Jeszcze tutaj zamarkował odrzucenie piłki do tyłu do Wojciecha Solarskiego. Jest jeszcze żółta flaga na murawie po drugiej stronie boiska w okolicach Burdzińskiego. To będzie widać na powtórce, jak zamarkował odrzucenie piłki do kolegi. No złapany tutaj też za kask. Jest pierwsza próba, Cartwright wyrzuca piłkę w pole punktowe, złapana, touchdown! Pytanie, czy wyrzucił piłkę przed linią wznowienia akcji, ale nie widzę tutaj żółtej flagi i to będzie chyba przyłożenie zaliczone. Burdziński po raz kolejny.
Piąte podanie na przyłożenie Joshua Cartwrighta. No i jestem teraz ciekaw, czy Jakub Samel zadecyduje, żeby Panthers poszli. Jest onside kick! Piłka złapana dla Panthers Wrocław, po to wzięli tę przerwę na żądanie. Przecież to jest tak rzadko spotykane, żeby brać przerwę na żądanie w takim kluczowym momencie meczu. Cartwright pod presją, jest check down do Wrońskiego. Kilka yardów zysku.
Złapany za krótkie kasku, ale sędziowie tego nie widzieli niestety.
Druga próba i 6-7 yardów do przejścia. Cartwright odbiera piłkę, jest pod presją, musi wyrzucać piłkę, ucieka i to jest sack Kraków Kings, który kończy mecz! Kraków Kings wygrywają 34-33 na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu, ależ mieliśmy tutaj zmiany w tym meczu, co tu się działo, wielkie widowisko we Wrocławiu.